Cześć, siemka, tu pencammm. Zapraszam Was na gameplay z gry Skyrim. Jak przygodę swoją z tą grą zaczynam pierwszy raz, więc nie wiem, czy będę ogarniał. Ale chyba taka trudna nie jest. Skyrim to jest kontynuacja Obliviona z 2008 roku. Jest to piąta część tej gry. No i zaczynamy. Niebo jest, to nie jest Tibia. Mgła nawet, wow. Jestem w szoku. Ja jestem w szoku, że mi to laptop ciśnie. Postacie ładnie wyglądają. Zobaczymy, jak fizyka i cała reszta pójdzie.
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
No bo ja wiem.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie.
Ja tam nie wiem.
Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Zamknąć mordy!
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulfric, jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
Nie, to niemożliwe! To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
Jakiś zameczek.
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
<laughs>
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy. I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy. A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta.
No, jesteśmy w mieście Helgen.
Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem. Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Dzikie poczucie bezpieczeństwa.
Dlaczego? Chcę pooglądać żołnierzy.
Gdy byłem mały.
Do środka. Już.
O, wygonił gnojka.
Tak, tato.
<laughs> O,
Dlaczego się zatrzymujemy?
chyba dojechaliśmy.
Jak myślisz? Koniec trasy.
Dobra.
Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Pierwsze co, to będę chciał przejść ten cały główny wątek ze smokami.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Potem najwyżej jakieś gildie czy questy poboczne.
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału. To pomyłka.
No, nie mogę chodzić.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Nigdzie.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
Automatyczny zapis.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ralof z Rzecznej Puszczy.
Dam trochę więcej głosu. Ustawienia. Dźwięk. Tak, okej.
Lokir z Rorikstead.
Tak lepiej.
Nie, nie jestem buntownikiem. Nie możesz tego zrobić.
Stój!
<laughs> Nobek ucieka.
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy!
Nie, dobrego aima mają.
Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Zaraz. Ej ty, podejdź tu.
Do mnie mówisz?
Kim jesteś?
Kim jest? O, wybieranie postaci. To tak. Duży nawet ras jest. To powiem wam to, co za rasy. To jakiś kot. Nie, to jakaś żaba. Breton to człowiek. Cesarski to człowiek. Kaj to jakiś kot. Leśny elf. No elf. Ciemny elf. Jakiś koks. Znaczy jakiś człowiek. Ork. Boże, jaki ryj. Te zęby. <laughs> God. O, jakiś człowiek przypakowany. Wysoki elf. Dobra. Ja będę grał wysokim elfem, bo podoba mi się. Albo nie. Bretonem zagram. W sumie chcę stworzyć takiego mago przywoływacza.
No, może być. Taki krzywy ryj jakiś jak ja. No ale okej. Dobra, ciało. Skóra oczywiście musi być jakiś koksik. O. Nie za dużo. O. Chodźcie, skóry. Taki. Nie. No i dobra. To mi się podoba. Głowa. Cera. Młody chłopak. Był. Barwy wojenne. Fajne. O, żółte, fajne. Nie, bo to zrobimy białe. Twarz. Brwi się nie będę oglądał. Włosy jeszcze zmienię. Nie. Nie ma tego Biebera żadnego. No, może być. Zaraz. Nie chcę. O, wygląda jak Rider. Z tego. Z Mortal Kombat. Okej.
Jesteś z Daggerfall? Uciekasz pewnie przed jakimiś bretońskimi intrygami. Kapitanie, co z tym?
Ja nie wiem, skąd ja jestem.
Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Ale cwaniarka.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi. Twoje szczątki zostaną odwiezione do wysokiej skały. Za kapitanem, więźniu.
Sam idę. Zobaczymy, co tu ciekawego się wydarzy.
Wulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu.
On ma złoty armor, musi być jakiś kozak.
Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Słyszeliście to?
Co to było?
To nic takiego.
Właśnie, co to było?
Kontynuujcie.
Tak, generale Tulliusie! Trzeba odprawić ostatnie obrzędy.
Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskiej ósemki.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Jest, jak sobie życzysz.
Kozaczek.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła!
To jest typ twardziela.
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
O, uciął mu głowę. Ci się patrzą.
Wy cesarskie gnidy!
Gdyby nic.
Sprawiedliwość!
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
No.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
O, nie patrzę się, to nie będę ja.
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Chyba nie ja. O, ja? O, co to? Smok.
Wartownicy, co widzicie?
O. O, zadyma jakaś. Szybko, szybko.
Hej, dalej bogowie nie dadzą nam kolejnej szansy.
O Boże. Co to było?
Jarlu Wulfriku, cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą?
Legendy nie palą wiosek.
Musimy oczyścić...
Ło. Spalił ziomka.
Zobacz, czy tędy da się wyjść. To długi skok, ale powinno ci się udać.
Chyba da się, zobaczymy. A. O, życia mi trochę padło. Dobra, szybko. Zobaczymy. Tu jakaś broń. Nie ma nic, żadnej broni.
Chodź do mnie, szybko! Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie.
O.
Nie zawiedź mnie.
Czekaj.
Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie. Gunnar, zajmij się
O, się wystraszyłem. O, łuk. Kurde, łuka nie mogę też wziąć.
Przeciętny
Magii z kul ognia nawalają. Dobra, uciekamy. On do mnie coś gada.
Można zabić to monstrum! Ralochie, ty przeklęty zdrajco!
A mój ziomek.
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzyma!
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Hej, ty! Szybko do grodu!
Idę już. O, chyba przeszedłem pierwszy etap. Z jakiejś jaskini się teraz chyba będzie przechodzić, ale zobaczymy, o co chodzi. No, szybko. O, kicio majonezu. Dobra, jakieś itemy bym wziął sobie. Żyje?
Spotkamy się w Sovngardzie, bracie.
Chyba nie żyje.
Nie. Chyba tylko nam się udało. Nie powinniśmy narzekać. Bez tego smoka bylibyśmy znacznie niżsi i mniej rozmowni.
Chyba tak.
Czekaj. Może uda mi się to z ciebie ściągnąć.
Co ty chcesz ściągać?
Masz. Możesz wziąć sprzęt Guniara.
O.
Nie będzie mu już potrzebny.
Co on tu ma? Zobaczymy.
Dobra. Zakładaj zbroję i machnij parę razy toporem.
To też. To weźmiemy. To też weźmiemy. Przedmioty. Broń. O. Strój. To wyrzucimy. Nie wiem, jak się wyrzuca.
Poszukam jakiegoś wyjścia. Musimy ruszyć, zanim smok zniszczy warownię.
Haha.
A, tu zamknięte. Sprawdźmy tamtą bramę.
Chodź. Którą? Tamtą? Zamknięta chyba. To jakaś magia jest. Może mam czary jakieś przywołanie. O! Ale fajne. O, to mi się podoba. No, ona szybko się poszła.
Niech to. Z naszej strony nie można tego otworzyć.
Chodź.
Dalej, żołnierzu!
Dobry wilk.
Cesarscy!
Ruszaj się!
Kryć się!
Chodź, chodź.
To zbiegli więźniowie!
Uciekaj. Dawaj ich tam. Aha!
Chłopaki nie mogą uciec.
Aha, dawaj, atakuj, atakuj.
Już?
Dawaj. Ale go szybko zajebali.
Pokaż, co potrafisz.
Ale no.
A więcej cię nie stać?
Odejdź. Odejdź.
Może
Zobaczymy, co ciekawego mają. To może się przyda. To też. Miecz. Czy miecz?
z tych cesarskich miał klucz.
Nie, nie chcę miecza. A letki to sobie wezmę, bo może się przyda. Może łucznikiem, bo nie chciało mi się brać.
Spróbuj otworzyć te drzwi.
Dobra, lecimy. Tutaj nic nie ma. Dobra, po co się będę bawił? Tyk, tyk, tyk. O. Dobra. Co tu ciekawego jest? Kufel. Nic. Wino. Miecz. Chyba w złą stronę poszedłem. No dobra, idziemy tam dalej.
Zobacz, czy otworzy te drzwi.
O. No tutaj trzeba iść.
Gotowe.
Dobra, chodź za mną.
Wynośmy się stąd, zanim smok zwali nam na głowy całą wieżę.
No kicha by była, jakby zwalił. Wow. Chyba smok. Smok się bawi się tam. O, nopki. Z zaskoczenia ich zaatakuje.
Cholera. Smok łatwo się nie podda.
To ale HP ma. Już mamy mało. Nie ma nic ciekawego.
To chyba magazyn. Bierz co chcesz i chodźmy dalej.
Dobra. Wezmę to. Zbierz. Koszyk mi niepotrzebny. Tu chleb. Chleb wezmę. Wino wezmę. Mikstura magii. O, sól. To nic się nie przyda mi. Wino. Wino. Przeszukamy. No, przeszukamy. Dobra, myślałem, że się dolną da otworzyć, ale nie da się. Miksturę to sobie wezmę wszystkie. One mi się przydadzą. Worek tu nic nie ma. O, piszę pusto. Nic nie ma. Nic nie ma. Sól, mikstura. O. Dobra, idziemy, otwieraj drzwi.
Już? Chodźmy dalej.
Chodź za mną, jak się biega. O.
Jucha trolla. To sala tortur. Słyszę?
Kogo ja tu mam bić?
Nie pokonasz mnie?
Magię. O.
Czy był Jarl Ulfric?
Nie, nie widziałam go od czasu pojawienia się smoka.
Żelazna. Tyk. Tu nic nie ma.
Lepiej ruszaj. Chodź!
Jakieś te. Księga. Zamek klatki. Dobra.
A, zamknięte.
Nie ma sprawy.
Zobacz, czy wytrychy nie załatwią sprawy. To złoto może
Okej, odejdź. Jak to się otwiera? Ruszaj mysz, obrócić. Dobra, już wiem, o co chodzi. Aj, dobry jestem złodziej.
nam się przydać, gdy już stąd wyjdziemy. Łap wszystko, co może się przydać i ruszajmy.
O, zwiększa manę i manę i magię. Zobaczymy, czy to przydatne jest. Przedmioty, strój. Kaptur, szata. A, wyglądam jak mag. Jeszcze jakaś książka była. Księgi. Księga czarów. A i tak wolę ogień. Dobra, tutaj. Jakieś groby, ale nic nie ma chyba. Nie ma. Dobra, idziemy. Coraz dalej schodzę o szkielet. Nie wiem, czy mi się to przyda, ale wolę wziąć. Tyk. Tutaj mączka, złoto. Dobra, za mną z ziomki. Tyk. Tutaj.
Mamy rozkaz czekać na przybycie generała Tulliusa.
Nie mam zamiaru czekać, aż smok mnie zabije.
Gadają coś tam.
Musimy się wycofać.
Nie wiem, czy słyszycie.
Daj generałowi trochę czasu.
O, idzie ktoś. Geronimo! Uuu. Ma coś? O, strzały wezmę.
O, co to było?
Pójdziemy przodem. Sprawdzimy, czy droga jest wolna.
Kurwa, jakaś ściana ognia. Ten w tym sobie chodzi, ale no. Fajny. O, już się nie da. Dobra, idziemy dalej.
Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
No co, śmieci, otwieraj to. O kurde, będzie się tak bawił, to daj spokój. O, idziemy dalej. O! Mam dwie drogi do wyboru. Idziemy tędy. O, tam mam strzałkę jakąś. Pyk, mieszek. O, pająki. Dawaj. Ło, filmik nawet był. Wow, to chyba jakiegoś kombosa walnąłem. Dobra. Wezmę to wszystko tutaj z nich. Może mi się kiedyś przyda w czymś. To co to jest? Kokon jakiś. Dobra. Też sobie to wezmę. Tutaj coś jest. O, niebo widać. Dobra. Jestem ciekaw, gdzie ten mój pomocnik. Zawsze wszystko sam trzeba robić. Wszystko samemu. Dobra, idziemy dalej. Tyk, nie ma nic. Nic. O, wino. Wino zawsze dobre. Wino. Lampę wezmę. O. O, chyba sobie coś śpi. Dawaj go. Jakiś niedźwiedź. A! Nie poszło ci to, ziomek. Ale tu jasno. Czaszki. Dobra, nie ma nic. Idziemy dalej. Tutaj. Nie ma nic. To też chyba nie ma nic. Tu, tu, tu. O. Chyba wyjście. O. Dobra, to na tyle, bo na pierwszy odcinek będzie koniec. Mam nadzieję, że się podobało. No i czekajcie na kolejny. Cześć.